Masno.
No, no nie.
Jakieś przywitanie do tego action gameplay record.
No właśnie, nagrywaj.
A, z osobnym filmem nagram.
Garen nam idzie? A nie.
Nie, ja mam Garena. E, to Essa.
Jako jedyni mamy...
Albo wol... Albo grasz z Volibearem double lane'a.
Jako jedyni mamy dobre ikonki, jako jedyni, kurwa.
Mm.
Jako jedyny mam dobrą maestrię.
Garen ma też fajną
Co
A, Jax ma sto
ikonkę.
tutaj robi?
osiemdziesiąt pięć tysięcy.
Co tutaj robi Miss Fortunka i Jax, którzy mają sto tysięcy prawie i dwieście tysięcy prawie.
Smurfy. A co?
Czym gra Volibear? Volibear Ghost Teleport, jak mają już zajętą dżunglę i Volibear na midzie.
Hmm.
<laughs>
Albo grają bez mida na double lane, grają dwa double
Wiecie, że istnieje zdałniona wersja Szczębatka?
lane, dwa.
Szczębatka?
Szczębatka.
Ned.
No w ogóle czemu mi się wyświetla w grze Action Gameplay Recording, jak jestem kuźwa w LoLu?
No bo chcesz to nagrywać. Myślę, że taki ma materiał, że trzeba go nagrać.
Dobra, Z W na chwilę. No to useless.
I ma od ciebie więcej maestrii.
Gdzie gra Volibear z Ghostem i z teleportem z Lethal
<laughs> Rep Nasus.
Bo ja widzisz, Hunter, nauczyłem się maestrii, jesteś ze mnie dumny?
<laughs> Fajnie.
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
Co ty tam kuźwa szeleścisz?
No loda to otwieram, no.
Mmm, widzisz, naszego ochota na robienie loda komuś, nie wiem, komu.
Czy może go ktoś zabrać stąd?
Chciałem może zabrać matkę do pokoju. Bo Josh ryja tak to nie da wytrzymać.
Chcą Jaxa reportować, co? Gdzie gra Volibear? Yy,
Pojawiły się stwory.
miał jakby grać na midzie, ale... Volibear z Ghostem i z teleportem Lethal Tempo na Kassadina? Nie wiem.
Gdzie jest kuźwa kamera, bo mnie ona przeszkadza? Wideo? Nie. Dobra, nieważne. You could have insta-picked faster. There would be decent people.
Jest logiczne, że o, Volibear na midzie gra. Gościu ci
Właśnie. On, zuży, on
Oh, why you play
a,
kupił pierwsze od Dorana.
blind if you can play in the...
dwa I accident piknąć blinda za... Excuse moi? Miss Fortunka zaczęła z W?
Um, the thing is
Aha.
Excuse moi, bo...
I can't... Wyjaśniony. Alistar.
A jak na razie gram jedną ręką w tego Lola.
Co, drugą sobie papież?
Nie, drugą przedrapałem już.
Net nikogo to nie śmieszy tego typu.
Właśnie.
To nie miało być śmieszne, tylko prawdziwe.
Nie było ani trochę.
Przecież to...
No.
A dać ci binda?
Zaś, y, net mam ci przypomnieć, że jakoś z dwudziestu bindów z tobą jakoś piętnaście jest usunięte. A resztę to mówiłeś, żebym tego nie bindować?
Eee... Cicho bądź.
A no widzisz, no net, nie, nie jesteś już taki cwany, cwaniak.
<laughs>
You can fuck fuck.
Cwaniaku, cwaniakowaty.
Ej, ej, ej! Ej, ej! Ja używam moich tekstów, okej?
Oj, nie jestem najgorszym Nasusem, zmisowałem kanona.
Jesteś najlepszym Nasusem.
Najgorszy sus E U N na tytuł odcinka.
U N E.
Może grać na bocie, bo był bez due T U W, a teraz jest Worst Nasus E U N.
Kuźwa!
Tak.
Bez kitu.
Bym coś powiedział, ale...
Jezus!
Ja bym coś powiedział, ale może lepiej tego nie powiem, no.
To, to jest gorszy poziom jak Iron z tym farmieniem.
Co mówisz, Hunter, jak wywołujesz moje imię?
Nie, to nie jest twoje imię.
To imię to jest Kuba Jankowski.
Gościu ma nick Jezus.
Właśnie.
No, gość ma nick Jezus, chyba coś mu się w głupce porąbało tego typu.
Tego typu.
Kuźwa, no nie! Jak ja stakować nie umiem. Pomocy.
Czemu ten, czemu ten Volibear się cofnął i on potem się wrócił?
No, ty... Zabijcie mnie. A, Jax, siema, co tam?
A, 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 a.
Jeszcze go miniony obiły do pół H P. Nic mi nie zrobił.
Ogarniasz, Hunter, ogarniasz to, że ten Volibear był pod towerem, poszedł sobie do, do drugiego towera z tyłu, po czym się wrócił do tego poprzedniego.
Rozumiesz to, że y, Ali w M F K jej nie podrzucił mając trzeci level?
Nieźle.
Alistar chyba gra tym Alistarem. Jesteś useless.
Co?
Co on ci zrobił, co? Chyba Volibear...
Czemu mi W zadało dwieście?
Jest!
On cię wywalił Volibear z Ghostem, teleportem i z Lethal Tempo.
No.
Zaczął...
Pierwsze nie mogłem, po pierwsze nie mogłem uciec, znaczy mogłem, ale nie spodziewałem się, że nagle z W mi wyrąbie dwieście z jednego W.
Pójdź i tyle.
Na pierwszym levelu.
Czemu w ogóle o, Lulu ma lodowcowe ulepszenie na runę?
Okej. Okay.
Przynajmniej nie ma pasywy.
Garen nie ma flesza tego typu. Co ja mam z tym tego typu, fini finowie?
Bęc ciastko. No, nauczyłeś się ode mnie, zawsze mówię tego typu, tego rodzaju, tego typu.
Tego tematu? Nie było...
Mówił Tiger, tak mówił Tigerowi yy, usunęli kanał z YouTube'a.
Nie, nie...
Za pornografię.
Komu usunęli za pornografię kanał?
Bonzo, ten co mówił tego typu, tego rodzaju, fini finowie, o Jax idzie.
A, na bocie jest, okej. Się przestraszyłem.
Na bocie. Jax jest na bocie.
Garen ma warda w tribuszu.
U mnie nie ma... U mnie nie ma Wallistała.
No tu mnie też Jax ma warda w tribu.
U mnie nie ma Wolibeła.
Użyłem potki misklikiem. Tak samo jak Sokół uderzył chyba w, w tego, w, ra, w bark parówę i krzyknął.
O Jezus.
Gdzie jest Volibeł?
Było coś na czacie. A, Lux jest... Lulu jest A F K? A to nie jest las. A, a.
Mhm.
Ile ja dostałem damage'a z tego? O?
Lulu.
Aha, niezły Jax.
Garen nie ma też teleporta.
Lion ma dobre hitboxy, widzę, kurka.
Jax skampił bota.
Ataku... Atakuje miniona, po czym zostaje z niego zero golda, ale minion umiera.
Kassadin, uważaj, Jax idzie.
Mam go w dupie, zaraz będę mieć arkę.
Dobra, ja się cofam po blask.
Blask.
Patrz, elo, mam arkę.
I jak chcesz zabić Jacksona o czwarty level, on poszedł na swoje blue.
Co?
O tak.
Co, co, co? <laughs> Lol.
<laughs>
Gościu flashnął kół M F-ki i dostał w mordę jeszcze tym. <laughs>
Nie ma za co.
Tofik, taka informacja mała. Em, e, nie stój tak za minionami, bo E- M F K ma takie coś na kurze, jak zabije miniona, to, to jej kula przechodzi dalej i zadaje kryty.
Fuck gay! Bardziej mnie rozśmieszyła reakcja tego Jaxa, to jest Lulu Rip Blue.
Mnie zaśmieszyła reakcja Alistara, jak sflashował Q M F-ki, po czym nim do, i tak dostał.
Pong.
To fajnie.
Nice.
Do końca! No Alistar, ty dał nie! Tankuj, ty stankowałeś. M F K ma sto H P tu.
Ja po nie pójdę.
No i Werny może zdejmować, bo ma dużo H P, dużo armora i dużo damage'u. Drugi Kayn, tylko że przez ścianę nie może przechodzić. Daj pasywką zaznacz Drake'a i po niego przyjdź potem.
Nieźle, Garen.
Nie, ja nie mogę znać Drake'ów.
Szkoda.
Drake'ów muszę, muszę zabijać. Ja nie pierdzielę.
Masny, masny. O, ma Demolition tym Alistarem.
O!
Andrek ci idzie na tamtego Garena.
Jest ping w Drake'u. Będę. Więc Amerykę.
Garen zwardował.
Ben, przyszedłbyś tego rodzaju na M P-kę z lu...
To dla mnie nie jest problem.
Zgankujesz Alistara, który jest useless? Nie robił w tej gierce.
O, Volibear być.
No ma mnie na dominację. Jup.
O! A nie, szkoda.
Chuj, dostał dipsy.
Jest...
Red jest do kogoś, ktoś do kogoś red
Ja biorę, czekaj, idę.
To idź po blue, ja się cofnę, ja wezmę blue.
Mhm.
O Jezus!
Dawaj reda, biedaku. Benz!
Dobra, przynajmniej kanon wzięty. Volibear chyba do mnie idzie.
E, Oliver idzie do ciebie.
Wiem. Wezmę te trzy i spadam.
Idę.
O, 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 o.
Uuu.
Donk. Zostaw mi!
Oj, sorry. Masz.
Dobra, elo. Double buffik.
Zoe.
Czemu jeszcze?
Ja też mam double buffa, lol.
Ozerkowali tą M F-kę.
No wiem.
Dwa double buffy mieli.
Co ona ma killa? A nie, Lulu ma killa. Dobra, idę stąd.
Dobrze, zabiłeś ją.
Ha, zabiłem ją.
Hunter.
Co ty?
Tylko tego.
Idę, idę.
Zobacz tym
Tylko
Idę.
Idziesz? On nie ma Q, więc dajesz go.
A...
Zostaw mi go.
Ten.
Nieźle.
Zabijesz.
Gował tym Alistarem, jak ja zabiłem M F-kę i on się wywalił.
No co za plecy flashnąłem? Dobra, ewidentnie Challenger Nasus Eune.
<laughs> Flesznął, flesznął do tyłu.
Challenger Nasus? No, najwięcej farmy w gierce to Challenger Nasus tego rodzaju.
Cześć, Opa, ten woli ma szósty.
No.
I co ty mi zrobisz?
Dobra, parę plate'ów.
Czym do ludzi?
I Wernowi killa zabrać. Byłoby dobre wyzwanie, jakby był compilation, by mógł zrobić to.
Aha. Myślisz, myślisz, że ja się złoszczę za takie coś?
Pewno.
No, no to się mylisz, grubo.
Sam jesteś gruby.
A to się zgodzę, to się zgodzę.
A właśnie potwierdziłeś, że jesteś gruby.
Jestem gruby, nie ukrywam.
No to no ciekawe od czego, jak jesz codziennie burgery na kolana.
No.
Tak.
Za siedem złotych z losowej restauracji. I pewnie robią pięć burgerów na tym samym oleju.
Zawsze z tej samej, Topik, zawsze z tej samej. Nie za sobą.
No, ja wziąłem trzysta H P S W, to ma was coś boli.
dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt trzy.
Albo ma armor na minusie ta M F K, albo moje W jest O P i please nerf. Albo please, y, please nerf. O buty dostałem. Alistar ci idzie na mida.
Nic.
Jak nie, jak tak. O, Jaxi, Jaxi, Jaxi. Jaxi idzie burz. No po co face checkujesz ty downie?
Dawaj to Lulu.
Specjalnie czekałem na Q.
Sfleszowała. Lux, Lulu bez flash.
Idę tam.
Dawaj tą stokrotką.
O nie, najgorzej. Kanona miałem zabrać.
Masno.
Order, gościu, order.
Joj, co się stało?
Eldo.
Endomondo. <laughs> Haha, elo.
Ej, to wy.
Benz.
Jakby ten Garen miał chociaż odrobinę
Chodźcie, Drake. Właśnie, dawajcie.
Tam jest...
oleju w mózgu.
Nie. No co? Ile mi te...
Czemu ona cię zabiła, co?
Bo dostałem jakieś trzy tower shoty. Nie wiadomo czemu.
Dawaj.
A, tepnąłem się stąd.
Ten Garen zużył na mnie erkę, nic mi nie robiąc.
Tepnąłem się stąd. Tutaj i dostałem trzy tower shoty. Nawet nie biłem M F, tylko się ruszałem w inną stronę w ogóle.
Nie mam snajpy.
Ten Garen.
To jest trzy zero jeden, dzięki za ke...
Ej, chodź to po blue. Chodź po blue topik.
Ja? A dobra, dziękuję.
No. Muszę zaraz respić. Muszę zaraz respić i zrobię dwa smajty.
Go zabijemy, jak przyjdzie ten Jack. Go smite.
Pójdę. Trzy, dwa, jeden.
O, Volibear!
Takim killerem.
Siema, co tam?
Thank you, ja idę po...
Patrz, jak Volibear ginie, gościu.
I pierwszy item. To kupione z, z butami jeszcze.
Dobra, kanona to ja już muszę sobie zabrać.
O, Hunter, uh, you are in trouble, boy.
Not really.
Ludzę. No really.
Are you sure about that?
Ol.
Yes. A może i nie, dobra.
No.
Nie, umiejętności kuna Jack.
Dobra, mam cztery i pół golda.
Nie, no nie.
Zabijcie go! Ivern zrobi grąpa. Jak Kassadin się bije, one...
Co ty sobie, kolego, myślisz?
Zabijesz ten, ten Kassadin.
To niezłe Q.
Co?
Reku, Ivern.
Nie.
Dobra, Ivern won od tej farmy, bo mam teleporta.
No, masz warda.
Report Garen.
No gościu zrobił zero trzy, co ja ci poradzę. Ja mam trzy zero.
Już idę. Najlepsze jest to, że ja te, tego nawet y, Jaxa nie brałem na poważnie.
O fuck.
Lepsze jest to, że Kassadin mi sfidował linię, bo zabił, bo go M F K zabiła pod...
Raz tylko i to speed.
Dlatego ma killa, a ma więcej farmy ode mnie, trzy killa.
O typie, o czym ty myślisz?
Twój red jest Ivern.
Czekaj, już zaraz tam pójdę. Chodź, chodź, chodź chyba tam.
A to wiem.
O, Woliber.
A, ale outplay.
Które?
O, Jax, Jax.
Ezy! Easy!
Dawaj.
O nie, nie wziąłem!
I...
Dawaj towera, dawaj towera, do końca, do końca towera. B?
No co?
Co za greedy flash!
Jaki kill steal?
No ta flashował po killa pota!
Kill steal! Dobra, zamknij mordę tam.
<laughs> Jaki idiota!
Drużyna zniszczyła wieżę.
O.
Jakieś ty mali...
Ej, ktoś... Ktoś Reda chce? Zapraszam po Reda.
Nie przebiegł.
Ja idę, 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 idę.
Ale nie, to, to nie, to tylko ja to ja robię takiego Hunter.
Ten nasusik może jakiś, co właśnie wyka.
Chodź Hunter, chodź Hunter po Reda. Ja tu ci pomogę, tylko on zaraz będzie. Chodź w moją stronę, chodź, jeszcze Reda zdążysz mieć. Chodź, nie, nie Hunter. Masz Reda jakby co.
Co się tam bijesz jeden na pięć, gościu?
Mhm. Kto?
Ty!
Jestem Nasusem, gościu.
Nie dasz rady na jedno na pięć.
Niezła R K. Ne, dobre, dobre R.
Udało ci się zabić wroga.
Może co powiem wziąć tam.
Aha, elo.
Co zrobił? Ja z Nasusem kieruję gierkę. To tak.
Chodźcie, idziemy tam puszować.
Jak co?
Dobra, lecimy na niego.
I wracam. Ty ją szotujesz tą ludzie.
O nie, o nie, o nie, o
O nie, nie mam
Deep
nie.
many!
Nasus.
Ha.
Bez siostry.
Ja nie mam many, hello. Jakbym nie miał many, to by wszyscy żyli. Jakbym miał manę.
Ivern.
Jakbym nie miał many?
Hunter, Hunter, zostań tu, zostań tu, Hunter.
Jakbym miał manę, to by wszyscy nie żyli.
Ivern. Mogę Reda
O patrz, o.
Zostań, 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 zostań.
Ivern? Ivern dał, nie.
Co?
Mogę Reda twojego?
Nie, ja zaraz tam idę.
Powiedz. Idę Nedowi w farmę za
A, W odpaliła.
Ja już się wracam.
ukraść z mida. To z farmie i idę po Reda.
Ja w sumie też.
Ja już idę.
Kanon. O, dzięki. O, Redemption. Dobrze, że Alistar chociaż ze mną przynajmniej, nie tak jak...
Redemption.
Jest lepszy support niż typowy support z E U N E. Towera.
Chodź po Reda.
Ty nic nie bijesz tej wieży praktycznie, Tofik.
E, jesteś pewien? Jakbym tu odpalił, to bym coś bił.
O nie, it's a trap, it's a trap, it's a trap, it's a trap!
O, idę
<laughs> Jeszcze ulta zapomniał użyć.
yy, I'm waiting.
Nie! Alistar... No.
Ten.
Alistar miała mózgu.
No, Alistar nie ma takiego mózgu.
Stary, ja stoję sobie obok, on czeka aż zdechnę i dopiero potem używa W. Więc...
Dobra, chodźcie teraz.
Słuchajcie, zabijamy.
Nie do powstrzymania.
A. Dawaj towerka, towerka.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
pięć zero dwa tego tematu.
Niezłe staty, niezłe.
No ja z Nasusem mam niezłe staty. O, co zrobił ten Alistar? Dawaj, stunuj, stunuj, stunuj.
Topik oczywiście tylko takie staty na low levelkach.
Dobrze, dobrze, ja, ali, ali, ali. Do...
Serii.
O, i teraz uciekaj z tego ulta. O, okej.
Będzie one shot, wiesz.
Kamerki, jak nie mam jak ci pomóc tym czasem.
Luz. Ja mogę zone-shotować w każdej chwili, pa, wystarczy, że się do niej tepnę i ona już nie żyje. Tak działa. O, jak mało zostało. Widziałeś to, Kuba?
Fajne mam staty z Hunterem tego rodzaju tego tematu.
Twoja drużyna zniszczyła
Carrying ostry jest tej gierki.
Te.
Jaki carry, kurde, tutaj, tutaj każdy kuźna nawet nie ma co robić, każdy tutaj jest jakiś lepszy od przeciwnika.
Czy Iwan ma nie? O, M F K ma jeden, dwa, dwa, ja mam dwa.
Tutaj nawet nie ma co kierować o w ten sposób. To są low levele, czego ty oczekujesz od nich?
No Hunter jest low levelkiem, ale na tym koncie.
No.
Wiem, ale właśnie przez niego są low levele.
Benz. No.
Jest
Okej, tak się bawicie, co? Dobra. Tak się bawicie, co? Elo, nie mają ultów.
Pomocnica R K leci. Misnąłem. O, trafiłem M F K, lol.
Jaki flash? Nie, bo on ma erkę, fuck.
Ale to się
Dobry Ivern.
Dwa trupy.
<laughs>
Dobra, dawaj.
Drużyna zniszczyła wieżę.
Ten flash.
Seryjny zabójca. Twoja drużyna zniszczyła inhibitor. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
A najlepszym słabym junglerem
Pyk.
No i Warny junglerem.
Dobra.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Ja mam zero jeden, no.
Ja mam zero. Nie mam erki.
niepotrzebne. Bo nie, do czegoś bym chciał później R P.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Czemu on mnie po, popchnął tego Garena do mnie? To dał mnie ulany.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Ten Alistar wepchnął Garena we mnie, żeby mnie...
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Zapraszam was do To moje preokupacja.
Co myślisz o takim kajtowaniu Lux, która nie może się odsunąć na respie?
Lux?
Lux?
Lulu się myli. Często wymyślę na Discord.
Eee, Tofik.
Ja myślę, że Ivern.
Arsem
Ivern był dobry.
Granie co dzień. Aha, mogę sobie wybrać bohatera. Caitlyn, Ezreal czy Tristana? Hmm.
A Jax zrage quitował, okej. Zrobił jeden sześć zrage quitował, no.
<laughs> Na low levela.
Myślę, że Caitlyn to jest masno, wiesz.
Pewnie. Caitlyn, a zresztą tu i tak tego nie widać, bo jest ten...
Już zrobiłem więcej damage od... Ej, czemu dost nie dostałem S?
Nie wiem.
Co? Nasus osiem dwa pięć dostał S K, ja dostałem A plus sześć zero.